Witamy w Zakopanem. Znajdujemy się przed miasteczkiem castingowym TP i Radia Z. Szanowni, jeszcze nie widzicie tego miasteczka, a to celowo. Dlatego, że musicie tutaj do nas przyjść. Musicie nas odwiedzić, musicie wziąć udział w castingu oraz w innych atrakcjach, które żeśmy dla was przygotowali. Co to za atrakcje? Będziemy starali się za moment wam wszystko pokazać. Staram się być poważny, żebyście poważnie potraktowali to, co mamy dla was. Te propozycje. Będziemy was zaczepiali, będziemy z wami rozmawiali, będziemy w każdym punkcie Zakopanego przez miesiąc. I mam nadzieję, że ktoś z was stanie się gwiazdą reklamy, bo to jest nagroda, bądź też może przyszła praca. Jesteśmy w miasteczku castingowym TP i Radia Z. Szanowni Państwo, miasteczko castingowe, tak jak mówiłem wcześniej, powstało po to, żeby dać Państwu szansę znaleźć się w reklamie. Tu właśnie za moimi plecami, dziewczęta, pokażcie w amerykańskim stylu. Wejście do namiotu castingowego, znajduje się castingowy namiot. To tutaj, tak jak mówię, w tym miejscu, zobaczcie, na tym tle odbywa się casting. Ci, którzy przyjdą, proponują nam coś.
Jŏ ślōnski pierōn spod Bytōmia, wydobywōm wōngiel kożdego dnia.
Szanowni, jeżeli będziecie czekać na łyżwy, bo akurat ktoś jeździ, a dla was nie wystarczyło, jeżeli nie będzie jeszcze wasza kolej, ażeby castingować się w namiocie castingowym tutaj w naszym miasteczku TP i Radia Z, ja serdecznie zapraszam was na gorącą kawę, którą serwują urocze dziewczyny. I takie urocze dziewczyny serwują nam tutaj kawę, żeby nam było przyjemnie, ciepło. Zapraszam, przychodźcie tutaj. Znajdujemy się przed kontenerem internetowym. To tutaj będzie można zapoznać się z ofertą Neostrady TP. Zachęcam Państwa do skorzystania, do wejścia, do zapoznania się. Oprócz tych wszystkich atrakcji, które mamy przygotowane, takich jak lodowisko, takich jak możliwość wzięcia udziału w castingu, również można zapoznać się po prostu z ofertą, którą przygotowała TP. Między innymi będziemy tutaj mówili o nowej telewizji. Mam nadzieję, że zechcecie z nami tutaj pobyć, pokorzystać z tego wszystkiego, co widzicie.
Właśnie zaczynamy nabór do naszego castingu, castingu TP. Będziemy zapraszać, będziemy zaczepiać, będziemy prosić Państwa o wzięcie udziału w castingu. Może Wy zostaniecie gwiazdą reklamy TP. Czy ma Pan ochotę wziąć udział w reklamie, na przykład telewizyjnej? Czy chciałby Pan przyjść na casting i spróbować swoich sił i na przykład stać się gwiazdą reklamy?
Mimo że mnie już nie stać na to, już jest.
A dlaczego nie?
Stary jestem już, także są młodsi.
Ale nie ma czegoś takiego, że jest ograniczenie wiekowe, że każdy może nam się przydać i każdy może stać się gwiazdą.
No może się zastanowię i odpowiem później.
Jeżeli będzie pan miał taką ochotę, to my zapraszamy na Równię Krupową i tam jest takie miasteczko TP i Radia Z. Mamy do czynienia z niezwykłą postacią. Postacią kojarzącą się bezsprzecznie z górami. Spójrzcie. Złoty góral w Zakopanem. Niby nic nadzwyczajnego, ale jednak. Górali widzieliśmy już w normalnych strojach, ale złotego widzimy po raz pierwszy. Gołym okiem widać, że są ludzie pełni entuzjazmu, przyjechali do Zakopanego w poszukiwaniu śniegu, śniegu nie znaleźli. Znaleźliście?
Jest. Tam pod spodem jeszcze mamy ten śnieg. Jeszcze się nie stopił do końca.
Zobaczcie, czyli jest informacja dla tych wszystkich, którzy mówią, że w Zakopanem nie ma śniegu. Jednak jest. Uwaga, będą śpiewać. To jest wstęp do tego, co pokażą na castingu.
No damy razem,
Troszkę dalej.
Razem? No to razem.
troszeczkę dalej.
Troszkę.
Popod turnie.
Popod lasy, haj na hali są sałasy.
Las. Haj na hali są.
Witam serdecznie. Jak ma pani na imię?
Agnieszka.
Pani Agnieszko, słyszałem, że pani nie idzie na casting.
Nie. Nie.
A dlaczego pani nie idzie na casting?
Bo i tak zajmę pierwsze miejsce, także dam szansę innym.
Mili moi, nieczęsto spotykamy osobę, która daje komuś szansę. Znajdujemy się w punkcie na Krupówkach, naszym punkcie, punkcie informacyjnym. Tutaj możecie dowiedzieć się wszystkiego na temat naszego castingu, naszych atrakcji przygotowanych w miasteczku na Równi Krupowej. Zapraszamy serdecznie też do tego punktu na Krupówkach w górnej części. Mamy atrakcje, na które zapraszamy, korzystajcie z nich, a oprócz tego, tak jak mówimy od początku dnia dzisiaj, możecie stać się gwiazdą reklamy, reklamy TPSA. Zachęcam, bo dlaczego nie być chociaż raz w życiu w telewizji, to jeszcze w roli, prawda, osoby, która jest z przodu, którą widzą i którą później na ulicy rozpoznają. Za moment wręczenie pierwszej nagrody w pierwszym castingu. Podobno jest ktoś, kto zrobił wrażenie na naszych reżyserach i operatorach.
Dziękujemy, Magda, tobie serdecznie. No i będziesz do nas przychodzić, będziesz tutaj z nami na lodowisku i tak w ogóle podczas naszego spotkania, czy wyjeżdżasz już gdzieś dalej w tournée?
Ja wyjeżdżam za tydzień, bo ja tutaj nie jestem stąd.
Informacje o castingach i o tym, że idziesz dalej, bądź jesteśmy zainteresowani współpracą z tobą, będą docierać do ciebie te informacje i mamy nadzieję, że też weźmiesz udział w głównej, w robocie przy głównej nagrodzie, ok?
Tak. No oczywiście, że tak.
Oczywiście, że tak.
<laughs>
Dobra, pomachaj jeszcze i pozdrów kogo chcesz.